Tak się powinno zaczynać dzień. Czekajcie, muszę przetrzeć kamerkę. Pięknie. Ja czekam cały czas na tego. Jest. Pięknie. So what is gonna be?
10 minutes.
Hmm?
What one?
I wanna... What you doing?
You see what happened.
I will see what happened. Okay. Proszę, jak się buduje. Oszczędnie, bez cementu. Takie kojo tam. Tam coś też. To jest oszczędna budowa. Dobra, lecę. Żeby mnie tylko nikt nie przejechał. O, jest pan inżynier od pralek. Dobra. Jeszcze. To może to poprzywieszać. To żywe jest w ogóle? Co? No chyba żywe.
តែបង
E? Oczywiście się powtórzę, ale jest tak gorąco. Czy co to? No mata, to chyba żywe, żywe. To by było dobre.
បងខ្ញុំចង់សួរតម្លៃ
Syne, ask for the price.
អានេះតម្លៃណាអានេះតម្លៃណាអានេះ1ម៉ែត្រ12ដុល្លារ1ម៉ែត្រ12ដុល្លារ
The?
ចានេះបងអានេះ17 17.
17. Okej. 17 to nie jest tak źle. A co ja tu widzę? Słyszę najpierw. O! 17, ale z rybką.
This nice.
Fajny, fajny ten sklepik zrobiony, tak. Tak jak kwiaciarnia powinna wyglądać.
Nice, eh? Very nice.
Very nice, yes. I think I'm gonna buy like this. Huh?
1 meter, 1 meter, 1 meter, $4.
1 meter, yeah? I bardzo dobrze. Okej.
20.
Dobra. Idziemy dalej. Na spacer.
It's nice.
Yeah, but this what you can do with this? Nothing.
No proszę, jakby ktoś chciał wynająć. To jest chata, ładny płot, ale jakie ma te
Chodź.
na tym płocie coś. Rzeźby. Płaskorzeźby. I z hektar podwórka. Albo lepiej. No potężne to jest. Pewnie potężnie też kosztuje, żeby wynająć.
But expensive.
I think very expensive.
1200.
I think more. Myślę, że więcej niż 1200. To naprawdę potęga. E? I to wszystko. Widzicie, jak sobie pan podłączył butlę? I sobie ładuje samemu. Heh. Można? Można. Wszyscy się osłaniają od słońca. A ja oczywiście, o, drugi pan. Hello. Się odsłania, ja oczywiście wtedy na spacery chodzę, nie? Sina też ledwie. No gorąco, to jak ma być? No, ma być gorąco, no. Tu jaka opatulona. Jednym gorąco, jednym mniej gorąco. No. Patrzę, czy coś wypatrzę i na razie nic nie mogę wypatrzeć. A tu się szykuje weselicho. No. Ale dobrze, niech się cieszą ludzie. Myjnia, nie, lakiernia. Myjnia i lakiernia chyba. Wszystko naraz. Aj. Dobra, i tu jest to miejsce, o które jeden z widzów mnie prosił.
I ona się nazywa Cambana Residence. Adresu nie widzę. Cambana Residence. Ale pewnie będzie pineska, no. Nie wierzę, że takie duże miejsce nie będzie miało pineski. Jest z garażem. Idę się zapytam ceny. Hey, hello.
How are you?
Hello, hello. Can I ask you, you're renting rooms, right?
You can please wait and check.
Hmm?
You can please wait and check.
Nie wiem, nic nie pojąłem, ale zapytam się innej pani. Hey, hello. Can I make a little bit?
Yes.
You're renting rooms, right? How much is per night?
One bedroom, right?
Yeah, one bedroom, for example.
$45.
And like two bedroom?
55.
So 45, 55. Okay. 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 Thank you. This is for my friend who gonna visit you soon. Can I have a water, please? And a one Coke?
One coke.
One cola?
Yes.
And one water. Please.
We have a small
Small water, yeah, small. A to sobie siądę. Sina oczywiście. Do tego, jak się mówi? Do WC. Jeszcze raz pokazuję. No, pompy działają, wszystko elegancko. Ale nie wziąłem, ja nie zamierzałem tu być, więc nie mam... Gdzie moja szczureczka też nie ma. Więc nie mam nic na ten, to nie będę wskakiwał. No co tam mokry mam chodzić? A zresztą zobacz. Dobra, nie przeszkadzam. Jeszcze takie coś, bo chodzę w starych klapkach i... No i jest podejrzenie, że ci, co bachnęli tam tą kolę i tak dalej, to bachnęli te moje <laughs> klapki też. No co za już poziom niski, bym powiedział. No ale już tam, zobaczę, jeszcze sprawdzę, ale na to wygląda. Sina, this for sale?
អីអាហ្នឹងមាន់លក់មែនចា Sir.
Yeah?
Yeah.
How much?
មួយមែនអី $1
Widzicie, mogę sobie kurczaka kupić za dolara.
It's a kotek.
You want to buy?
But the ćma, they gonna finish, yeah?
ផ្ទះខ្ញុំមានឆ្មា ដាក់ទ្រុងអត់ស៊ីទេ They keep like this. ទ្រុងចឹងអត់អីទេ They keep like this, okay.
No nie, jakbym kupił, to już nie chcę chodzić gdzieś tam po śmietniku, nie? <laughs> Ale koty zaraz się zaczną bawić i nie wiem, gdzie idę. Idę, gdzie mnie oczy poniosą. No to pójdę na przykład.
This one?
Yeah, why not?
Are you sure?
Nie, no nie jestem pewien, ale niech mnie los prowadzi. No to ja już czuję, że zaraz w ślepą uliczkę. O, no mówiłem. <laughs> To jak już... To ja już wiedziałem, że...
I think we come back there.
No, we go a little bit further. Te ryby akurat ja lubię, tylko takie lubię z głębokiego oleju. Te są smaczne. Jak one się nazywają, to nie wiem. I te pierdziele takie 50 i 1,5 tony ciągnie potem, nie?
Oi, oi.
Dobra, I think this go to the school.
I think so.
This, no, rzeczka bym powiedział. No to tam. Gdzieś się dojdzie. O, już widzę. Znowu drogę. Gdzieś dojdziemy. To jest dobre z tym paliwem z butelek, bo dość często rozsiane, dość gęsto bym powiedział.
I think we apartment, huh?
Tak, nowe jakieś.
Yeah, not.
Jest, new. Sklep z pralkami. Ale pralkę mam naprawioną.
Ale daje. Syna, hot, eh?
Very cold.
<laughs>
Oh.
Czekajcie, bo gdzieś trafiłem. Lecz nie wiadomo gdzie. Dobra, wyłączę, bo to nie ma sensu. Jak coś zobaczę, to ten. I te podwóreczka, nie? No taki klimacik. Taki styl. O, i wszystko pozasłaniane. Bo daje. Daje czadu, bym powiedział. O. Może jeszcze jedną wodę powinienem wypić. W sumie. Chyba sobie kupię wodę jeszcze.
Hey, I can order fast up go home.
No, we are not close.
Very hot.
No very hot, tak ma być, no. Schudnę. Schudniesz. Ale nie, wodę sobie jakąś bachnę jeszcze. Pozdrawiam. Ale te dzieciaczki się uczą wszystkie naraz, jakby to powiedzieć, chórem. No, akurat nie słychać. Zobaczcie, jaki sklepik, warsztacik z resorami od razu. Nie? Czy klucze dorabia, czy ja? Dobra, strzałka, bo
Where we go more?
nowhere, home.
That side?
Let's go this side. Tu trochę 3 metry cienia jest. Ale każdy coś, że tak powiem, działa, nie? Ten jakimiś łańcuchami handluje, ten czymś. No i dobrze, no. Z hamaka oczywiście, ale to też dobrze, no. Wszędzie jakaś kuchenka, coś. Ile tego jedzenia schodzi. Nie? Ile tego ziemia nam daje wszystkiego. Może owoce? Nie, mam. A pan tu... What is this, Sina? Is good?
Yeah.
Niam?
Good. You eat before.
I eat before?
Yeah.
When?
The Phnom Penh. We buy. You want it?
You wanna buy?
You want it? Man po look makalama. Ani makalama po. Nai.
O, jeszcze zimna ma.
My name here.
A, to te chlebowce, coś takiego chyba. No dobra. No. Już ile taką torbę?
You want to try?
Yeah, I wanna try.
You know, you remember the sister give you. Then you eat. That
No dobre, bo zimne.
good?
Good. Słodkie. Resztę mam.
No.
Resztę mam z owoców. No ale co, jak nie ma koszy? Chyba mi przegrzało czerep. Świnka jakaś? Czy coś? Krewetki, coś tam, coś tam. Czego dusza zapragnie? Mydło powidło. Not today. Hey, hello. Nasza pani, ale jeszcze mamy owoce. Not today. We still got the... What is this? Happy or... A, że pogrzeb jakiś. No. Zdarzają się i takie rzeczy. Te są dobre. To takie te, nie? Ursusiki małe. Przejadą mnie wszyscy zaraz. I wszystkim, czym się da. Ojej, trochę cienia.
Trochę cienia. Na samą końcówkę. Nie, no dzisiaj głównie byłem po to ten adres tam sprawdzić i się dowiedzieć ceny. No pewnie można się dogadać jak na tydzień czy coś, to pewnie jest taniej. Pewnie, no nie jestem pewny, ale to już każdy indywidualnie sobie zależy, jaki ma urok osobisty. No dobra, to ja już jestem... A tu są siatki na... Się te kury kupi. No ale gdzie? No to położę to te koty będą tam wszystkie cztery i sąsiada i inne będą się tylko na tą siatkę patrzeć, nie? No po drugie, po co mi kurczak, no? No ale taki mały to fajne, to by się chciało, nie? Gdzie tam, a gdzie tam, co pomysł. Poszuram sobie trochę. Lodówki. Wszyscy się pozamykali tam, gdzie słońce. Jest naprawdę mocno. Powinienem chyba na motorku jeździć, ale na motorku to znowu... Co tu nagram? Nic nie nagram, nie? Ale gdzieś trzeba będzie ten motorek wreszcie ruszyć. Nie do zdarcia. Jakieś kamery muszę założyć, czy coś. Jak już nawet klapki rąbią. No ktoś sobie upatrzył miejsce, wyczuł kiedy można. No i tyle, no. Złapię Cymonka, złapię. E? A, ja mam nieść ten. Dobra, to muszę kończyć w takim razie. Zobaczcie, a tam jest taki początkujący, że tak powiem, bo jeszcze nawet skuterka nie ma. No trzeba ciężko pracować, nie? Czasami. Nie ma lekko. Aż tak trochę szkoda, nie?
No co, no mam nadzieję, że no, ten skuterek składa, no. I uskłada, no. Dobra. Idę przez niebezpieczną ulicę, to na razie. Hej, Syne jeszcze chce kupić sobie już pod domem banana w 5 smakach.
អីគេមួយមក 1000 ឲ្យ ខ្ញុំ ពីរ ចុះមកបង ពីរ
No to nawet nie ma jak się schować. Że B to tyle, to już się załapałem, o co chodzi.
អរគុណចាអរគុណ
Okon,
បង
to idziemy. Tam bawoły, jak pamiętacie. To nie idę. No i moja ta Piotrkowska. Jakie palmy. Nie? Jakie cienkie, a takie długie.
Oh, very cold.
<laughs> No, nie, to trzeba chodzić jakieś czwartej rano czy coś, bo to faktycznie jest. No nie jest przyjemne. No. Nie jest przyjemne. Ach. Zobaczę jeszcze, czy urwisy coś nie zrobiły. Fuh. I tyle. I siedzę w domu. Jak się uda, to może live'a wrzucę. <laughs> Znaczy zrobię. A teraz już prawie umiem. Dobra, koniec.
Oh, very cold. Thank you, Chris. Go one more time tomorrow.
<laughs> No, dobra, no, to był mój pomysł. I faktycznie. Jezu, trzeba pootwierać, co się da. I faktycznie może te godziny nie wybrałem.
អីមានឃើញតែគេមកអត់
Ta już do sąsiadki. Na ploty. O, dobrze. W takim razie kończę. Dzisiaj taki nijaki, bo nic nie zobaczyłem, nic nie ten. No ale co? Czasami tak, czasami tak. Jutro będzie lepiej. A posprzątane dzisiaj wszystko. Dobra, idę się napić wody, bo mnie Bo się odwodniłem. Jeszcze sobie bachnę gazówę, polecam. Mocno gazowana. I w smaku też dobra. Ach, dobra. Otwieram i piję.
Tomorrow.
See you tomorrow. No. Do jutra zapomniałem, dlatego jeszcze na sekundę włączyłem. Proszę serdecznie o subskrybowanie, dawanie łapek, komentarze i dzwoneczki. I pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia jutro.